Hejka, tu I love Zwierzęta i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale.
Oh, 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 oh. Marcus Beat tonight.
No i to trzeci filmik y, tego dnia, też top pięć, tym razem top pięć klaczy, więc nie będę przedłużać i je pokazuję. Więc to one, od razu przepraszam za odgłosy, ale mój tata coś tam robi z drzewem, a mam otwarte okno, więc przepraszam, jeśli byście coś słyszeli. No i tak, na pierwszym miejscu jest klacz arabska Mojo. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam, ale chyba tak. E, Fortuna. No i po prostu może malowanie nie powala też, ale no podoba mi się po prostu jej pysk i w ogóle ogólnie ona jeszcze ona jest w ciąży, więc naprawdę no uwielbiam ten model. Mimo tego, że malowanie ma dużo do życzenia. Drugim modelem jest ta malutka klaczka Falabella z Kolekty. I ona jest po prostu przesłodka, dlatego ją wybrałam. No po prostu jest przesłodka i tyle. Trzecia jest yy, klacz hanowerska Liria. Aha, tamta tiara, no ale dobra. Liria. Mm. Jest to już klacz wycofana ze Schleich. No i bardzo mi się podoba, ponieważ no zawsze ją chciałam i po prostu mam do niej sentyment. No i po prostu, no nie wiem, no po prostu bardzo mi się podoba, szczególnie jej y, śliczna odmianka na pysiu. Trzecia y, klacz to... Trzecia, czwarta klacz. Też także hanowerka, tylko nowsza, z, ze Schleich tak samo. Y, I tak jak <laughs> wiecie, no nie miałam w planach w ogóle jej kupować, ale zobaczyłam w sklepie, a jak porównałam sobie, jak wygląda na zdjęciach, jak w sklepie, to jest po prostu masakra. Bo na przykład na zdjęciach to trochę <laughs> obraziłam ten model, ponieważ pamiętacie ten filmik? Top pięć najbrzydszych modeli koni Schleich. No właśnie, a teraz zmieniłam zdanie, ponieważ nie widziałam jej nigdy na żywo. Ale reszta koni nie zmieniam zdania. No i bardzo mi się podoba jej y, gwiazdeczka na y, pysku. I też ma prześliczne y, koreczki, muszę podnieść. Na, no, po prostu pięknie, za, znaczy pięknie, ładnie zaplecioną grzywę w takie koreczki.
Muszę troszkę odsunąć, żeby się znowu nie... I ostatnim modelem jest klacz Connemara ze Schleich. Też ją bardzo lubię, mam sentyment, ponieważ dostałam ją pod choinkę, gdzie jeszcze <laughs> nagrywałam odcinek w Boże Narodzenie, Wigilię. No i tak, no może te po prostu, mimo tego, że jej, jej realistyczność jest troszeczkę słabsza, to po prostu tak jest przesłodka, no. No bardzo mi się podoba, szczególnie te różyczki, naprawdę polecam ten model, jeśli ktoś tak bardzo nie patrzy na szczegóły. No i to by było, o tutaj wyszedł źrebaczek, bo jeszcze nie zdążyłam nic odstawić. No i w tym odcinku, odcinku by to było na tyle. Żegnam Was. Widzimy się w kolejnym. Papatki.